Umieraj, ta, umieraj ta tam. Elo. Nie wyjdą, kurwa. Dobra, ładuj. O.
Monkas.
Hmm. Aj ty kurwa gnoju, ty. O nie. O kurwa, się ładuje. Nie no. O mój Boże, załadował mi. Umierajcie, kurna. Nie ma tak. Era ładna seria poszła. To mi zamknąć drzwi przed nosem. Ty kurwa gnoju, no scope. <laughs> Mam? Mam. No scope'em, dobra. Dobra, masz kolano. Ała! Medkit, medkit, ale zamknij te drzwi. Nie mogę. Dobra, lecz się, może się uda. Ty się tu lecz. A ja, aha, dobra. Nie, nie. Wszyscy nie żyją.
Hm.
No jak będzie działo, no nic.
Kurwa.
Ładuj mi to. Okej. A, wszedł już, dobra. Jak już wszedł. <gasps> Samolot! Jak się nim, nim lata? Na numerycznej czy
Nie, wstałem normalnie.
wsadem i myszką?
Znaczy, nie powiem ci, czy numeryczne też da się, bo nie mam.
A, okej, dobra. Ja nie mogę, bo ktoś lata chyba. Dobra, to poczekam.
No, chłop od początku rundy. Rozgrywki. Lata.
A, dobra, no nie, dobra, to, to, to. No niech sobie lata, może jest dobry, więc będę mu zabierał.
He, no, zabił teraz sześć osób.
No, no. Tak, to, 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 to. Pelota, u.
No, postrzelałbym sobie taką.
Hmm.
B F jak wtedy.
<laughs>
Ściągał tych kurwa pajacy. Helikopterów i samoloty.
Tak. Nie ma leczenia się, nie ma. Umierajcie, a ja też umieram.
<laughs>
<laughs> Nie, uciekaj! Ja wiem, z okna, kurde ty. Gdzie jesteś?
Dobra, tam pięciu stoi, dziesięciu, kurwa.
A ty headshot, elo. Elo, elo. Ten gościu leży? O no właśnie. A to mój, dobra. <laughs> Swojego nie strzelamy.
<laughs> No, jakby był friendly fire, nie pogniewałbym się.
Ech. Dobra, leżysz? No, żeż dupę, o. U. Czołg jedzie. W budynku jest jeden nieprzyjaciel. Samolot jest. Dobra, biorę, biorę.
Wiesz, wiesz.
O kurwa mać. O panie. Oj, to też się lata ten. E, na myszce. A bomby jak? Spacja, okej.
Pasy.
Kogoś trafiłem.
Leci.
Leci? No. Nie trafiłem. <laughs> O kurde. O panie. O panie. O się panie. O się panie. Nie! <laughs> Do góry!
<laughs> A widzę, widzę.
O nie. O cię panie. Elo.
Nie we mnie to jest.
<laughs> Ale... Kamikadze.
Nie drzewa! To polew! <laughs> O nie! Zabiłem się. God damn it. No cóż.
Bywa i tak.
No. To pierwszy raz był to. to.
No.
Yy, o, mogę się teraz już, już teraz wiem, dobra. Dobra, jest tak, jest tak, dobra, ja idę na górę. O. Stąd jakoś postrzelamy sobie. Tam jest nasz czołg, dobra. Tu chyba nie przyjaciela czołg właśnie, no, jedzie. O, już po czołg, o nie, jest, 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 jeszcze, jeszcze jest, jeszcze żyje. No! Traf w nich, o! Dobra.
Atakują.
<laughs> No dachu tam sobie. Jesteś, dobra. No, czołg jedzie. Tu też, kurde. W dwóch stronach jadą. To nieźle, to nieźle ten.
Oj.
Zaznaczyłem. Kurde, podłogę u siebie. <laughs> Myślałem, że zaznaczę czołg, ale nie.
Dobra, lecę. Teraz ja.
O, dawaj. Na razie pewnie jesteś daleko, nie?
Tak.
Ała, no skąd? Skąd ty mnie wziąłeś? Walnąłeś? Ty mnie zostawiłeś.
S.
O kurde, ładnie. Chętnie bym pooglądał, ale... No gość mnie zdjął. Kurde, gdzie jest scope? Rifle.
No to co teraz? Tridance, kamikadze.
Gdzie? O! <laughs> No trochę widziałem. <laughs>
No niestety, nikogo nie było.
No nic, no. Bywa. <laughs>
<laughs> Ale zdjąłem wybuchem.
Tam jest go... A i co? I bez skopa cię zdjąłem, typie. Jeszcze heada. Elo. Muszę średnika. Czasami scope nie jest potrzebny. Czasami jest, nie jest potrzebny, ale ze scope'em wiadomo, że fajnie. <laughs> Nawalam, kurde. Cyk ty. Typie. Gincie tam. Komuś tam pomogę. Mogę dobić gościa. Jeszcze raz sobie tak o. Tam jest U. Tam coś był stamtąd, ktoś nie strzelał w niego.
Kurde. A, bo mi się skończyło.
Macie plecki. O.
Debil.
Plecy masz. Zdejmuję.
Ja próbowałem dobić kolegę, z którego się śmiałem przed chwilką. Porzuciłem granat do środka, wlazłem tam i się z nim ganiałem. <laughs> Zabił mnie na końcu i wszedł prosto w granat.
O, dobra. Zabił mnie. A, nie wiem. A, z, z, tam gdzieś z tego. Z okna budynku. Okej. Gwehr. Dobra, to ja tu... To ja sobie tam idę. Teraz, jak w ogóle dojdę tam. Może być problem.
Hmm.
O nie, ile tu jest? O ja, to czołg strzela w ogóle. Nie, nie, nie. Nie, kompletnie, kompletnie.
Kurwa, który tu debil?
Nie.
Wypierdalać się od...
Nie.
Wynocha mi ty, kurwy synu, abym ci kopa najebał.
<laughs>
Mogę.
Ała! No i zabili mnie. Aby ci kopa najebał. <laughs>
Zginął? Nie, położył się, skurwysyn.
Gdzieś w krzakach się zrespiłem, okej. Bądźcie tutaj. Ja!
Tam skądś? Tam lecą. Wiecie co, kurwa? Wiecie co? Łapcie, kurwa! O, granat.
No, na blisko. No.
Wybuchło, ale... Mm.
<laughs>
Co?
Powiedziałeś granat. Ja akurat w niego wlazłem.
<laughs> Ale to akurat był kogoś innego.
Nie no, byłem za tobą centralnie.
Ale widziałem, że od kogoś innego zginąłeś.
A, to... Coś innego wtedy, ale byłem centralnie za tobą. Ja tu mówisz granat, a akurat wybuchł na mordzie.
<laughs> Okej. A, u, a, u, a, a, ua, u, a, u. U. Strzelaju. Idę na... Tam na wieżę. Iść tędy? Zmurowane. God damn it.
Strzeliłem pierwszy do niego.
Dobra, cyk, stajemy tutaj. Kładę się, kładę się tutaj. I snajpimy. Tam jest czołg. Goście lecą. Nie trafiłem. Zajebiście. Znowu nie trafiłem. Co? Co, co jest grane? Czemu nie trafiam? O, teraz trafiam. Muszę stać? No. Płynął. O kurde. Od wody się pocisk odbił. Wytyfy.
Hmm.
Łocie, panie, dobrze. Dobrze. Leżeć.
Czołg jedzie.
Nie. Pierdolę.
No. Ale trafiam, dobrze. Czołg. <laughs> Aj. Ej, bliżej to mogę tak strzelać bardziej. Nie trafiłem, serio? Nie trafimy. Coraz ty tam, typie. Znowu czołgi. Ała! Ucie, panie. Ja tu ammo nie mam. W tym jest problem. Oddaj. Dupa. Nic nie zrobię. Dobra.